Muszę tutaj również wspomnieć, że samego Bilba w pierwszej kolejności nie odwiedził Gandalf, a pewnego wieczora do Bag End zawitali krasnoludowie z pakunkami urodzinowymi. Będąc jeszcze przy urodzinach, warto wspomnieć, że Bilbo nie obchodził ich sam, bo co roku bowiem świętowane były podwójne urodziny Bilba i Froda, przypadające na dwudziestego drugiego września. Wracając jeszcze do Gandalfa, to tak jak wspomniałem, nie zrobił on jakiejś przejażdżki z Frodem po Hobbitonie, a po prostu przyjechał prosto do Bilba, bo wizyta ta wbrew filmowej ekranizacji była jak najbardziej spodziewana. Nie było także żadnego strzelania fajerwerkami, a po prostu Gandalf po przybyciu rozładował je wraz z Bilbem i krasnoludami, a dzieciaki zamiast pokazu otrzymały od Bilba tylko po parę groszy. Z kolei Gandalf podczas rozmowy z Bilbem nie wspomniał nic o tym, czy powie on Frodowi o odejściu. I nie było również żadnych tekstów o kromkach na maśle, bo ten tekst pojawia się faktycznie, ale dopiero na stronie pięćdziesiątej, a sam Bilbo był po prostu w pełni zdecydowany co do swojego planu, a Gandalf tylko wspomniał, by wykonał go w całości.